Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale, jestem Werciak i dzisiaj jedziemy po prezenty albo po coś takiego. To jest vlogmas, bo w sumie czemu nie są święta? Będą święta. Robię vlogmasy w ostatnim tygodniu, bo jakoś tak wyszło, no po prostu tak jakoś tak. No i mam nadzieję, że wam się spodoba ten odcinek. Pamiętajcie o łapeczkach w górę. I jedziemy do sklepu. Dobra, kochani, jesteśmy przed sklepem, idziemy, wchodzimy do sklepu, zaraz będziemy wchodzić, tutaj jest. No i więc wchodzimy. Dobra, kochani, ja bym chciała kupić w ogóle jakiś ten, jak to się nazywa? Włóczkę albo tasiemkę. Kochani, byłam w tym, w Tedim chyba, nie wiem. Nagrałam wam tam włóczki. I ogólnie powiem wam tak, że idziemy teraz do Pepco. Włóczki nie znalazłam, nieważne. I jakby co, idziemy po Pepco po te słoiki, ja chciałam słoiki kupić. I jakby jak kupię te słoiki, to znaczy stwierdziliśmy, że pójdziemy do Tesco i do Pepco i teraz idziemy do Pepco. No, więc pa. Dobra, kochani, jak to wracamy już do domku. Poczekajcie, żeby mnie było widać. No, wracamy już do domku i jak już wrócimy, to wam pokażę, co kupiłam. Więc fajnie. Dobra, kochani, jak co to już wróciłam do sklepu, znaczy to jest już dzień następny, dużo następny. No i kupiłam w sklepie wstążkę, która się tutaj jest taka. Ona była zapakowana, ale mama mi ją odczepowała i użyła i zepsuła. Nieważne. I to jest taka wstążka do tych, wiecie, do tych słoiczków. I to są właśnie same słoiczki. Kupiłam je w Pepco, bo w Tedim, jak byłam, to tam nawet nie było żadnej takiej fajnej, ładnej wstążki. Tam nic nie było, wszystko kupiłam w Pepco, to też jest z Pepco, to jest z Pepco. I to są takie słoiczki. I tutaj będą sobie, zobaczycie później, bo ja to będę robiła w odcinku już. O, muzyczka piękna. Dobra, no i mam... O Jezus. I kupiłam 4 takie. No za mało ich kupiłam ogólnie. Będę trzeba jeszcze jechać do Pepco i kupić więcej. Patrzcie, folijka. O. No i a tak to wyglądają one tak. No i to kupiłam. No i zobaczymy później co... Znaczy teraz będę piekła do nich ciasteczka i będziecie mieli jakieś przebitki z pieczenia, bo nie będę wam pokazywać, jak sobie ciasteczka piekę. Więc widzimy się, jak będę piekła ciasteczka. Dobra, kochani, tu mamy, jak to się nazywa, mąkę, cukier, puder i orzechy zmielone. Teraz będziemy dodawać tutaj stąd jajek, znaczy żółtek z jajek i jeszcze masło.
Dobra, kochani, to ja tutaj mam już upieczone ciasteczka. I teraz będziemy je dawać do tych słoików. Miałam ich 4, już jest ich 7, więc mamy ich więcej. Tutaj jedne są z napisem same cookie, czyli ciastka, a inne są jeszcze z... Już wam pokazuję. Z innymi napisami. Wiecie, że na przykład pieprz, herbata i kawa i takie tam ciekawe rzeczy. I teraz będziemy do nich wkładać ciasteczka. Nie wiem, nie policzyłam ich, więc nie wiem po ile, ale no na razie, no będę wkładać tak po 6, może 6, 7 tych. Tamtych mam na pewno po 4, tych mam po 1, a tych nie wiem też w sumie. Więc tych włożę tak, żeby było po prostu ładnie. Żeby dno było z tych jakby. Wiecie, o co chodzi? Wiecie, o co chodzi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, 8 dałam. Teraz włożę może jedno to i te. Tylko nie wiem, ile ich. No kilka na pewno. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8 włożę. Żeby było. No, jest ok. 8. Wkładamy. I 4 te.
Widzicie? Idealnie. Przemyślane to było. Teraz zakręcamy. Wkładamy. Tu mamy wstążki. Ja już cały ten słoik po prostu zrobię. Tylko właśnie ja tego jeszcze nie pomyślałam, jak zrobić te wstążki właśnie. Bo mam tutaj już otwarte dwie. Tak, bo wczoraj jeszcze coś robiłam jedną. I właśnie nie wiem, czy ja mam... O, ja bym to tak przewiązała chyba. Albo jeszcze można tak, patrzcie. Wziąć. Oju. Tak, tak. I tak, i tak, żeby tu była na górze zawiązana kokardka. Nie wiem, jak będzie lepiej. Albo jeszcze tak, że będzie tutaj. Jakby na tym załamaniu. No tak myślę, że chyba tak będzie najlepiej. Mi się tak wydaje. Dobra, kochani, to razem z mamą oczywiście, bo sama nie powiem, że sama na to wpadłam. Po prostu trochę bierzemy tak, zawijamy na takie tam, takie coś. Tutaj to może innym, wydaje mi się, że będzie ładniej, jak zrobimy to, zrobi się to innym kolorem. I jak już będzie tak gotowe, to po prostu najpierw to przewiążemy tą wstążeczką przez całość i później tutaj tak nakleimy i będzie taka ładna kokardeczka. Wydaje mi się, że to będzie ładne, więc jak już będę miała zrobione te wszystkie kokardeczki, to tutaj przyjdę już z gotowymi. Perfekcyjnie. Okej, teraz tutaj będzie ta wstążka. Tu. Okej, dobra, to czekajcie. Trzeba tak uciąć. O. Patrzcie, teraz zawijacie tą taśmę. O. Przyklejacie z drugiej strony tej kokardki. O. Przyklejacie tą kokardkę w ten sposób. Idealnie. Już mam dwa słoiczki zrobione. Wiem, że tutaj taka kartka się nie... Nieważne. Fakt nieistotny. Dobra, teraz bierzemy ten. Wstążkę bierzemy tą. Jak już weźmiemy tą wstążkę, czyli odmierzamy nie za dużo, bo nie. Tylko tak troszeczkę, troszeczkę, żeby było. O. Idealnie. Teraz to będzie na tą kokardkę. Jeszcze jest jedna taka, więc można jeszcze jeden taki ten odmierzyć paseczek. Taki sam, żeby już był.
Idealnie. Teraz jak już macie tu takie paseczki, to bierzecie. Tutaj zawijacie. Nie, tak. Najpierw dajecie kawałek taśmy. A trochę malutki, ale może być. Zawijacie to tu. Podnosicie słoik. Dajecie to tak na środek, żeby było równiutko. Musicie to wymierzyć, gdzie jest środeczek. Tu jest środeczek, dobra. Perfekcyjnie. Teraz bierzecie tą kokardkę. Bierzecie kawałek taśmy. Zawijacie. Podklejacie. I przyklejacie. Widzicie, już mamy trzy. Szybkie. Teraz jestem szybsza niż wcześniej, bo wcześniej to tak wolno robiłam, dobra. No to my już mamy tutaj wszystko spakowane, obwiązane wszystko wstążeczkami, wszystkie ciasteczka tam są już dane. No i teraz tylko wystarczy to dać pod choinkę, prawda? <laughs> Więc w dzisiejszym odcinku to będzie już chyba tyle. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jak tak, to zostawiajcie łapeczki w górę, piszcie w komentarzach, jakie chcecie następne odcinki. No i widzimy się w... Aha, no właśnie, jeszcze ten przycisk tam na dole pewnie nie jest jeszcze u Was szary, musi być szary, pamiętajcie o tym i jeszcze naciśnijcie dzwoneczek, żeby Was kolejne filmy nie ominęły. I widzimy się w kolejnym odcinku, cześć!